W najbliższą niedzielę TVP pokaże nowy odcinek 11. edycji programu Rolnik szuka żony. Wiadomo już, jakie pary powstały w show. Jeden z duetów niezwykle przypadł do gustu telewizyjnym widzom. Rolnik szuka żony 11, odcinek 10. Emisja w TVP1 w niedzielę 17 listopada 2024 roku. Co się wydarzy? Zwiastun. Kiedy i gdzie oglądać nowy odcinek programu Rolnik szuka żony? Randkowy projekt z Martą Manowską na czele ma już stałą pozycję w programie telewizyjnym. Premierowe epizody TVP1 pokazuje w niedzielę o godzina 21:20. Powtórki z kolei za darmo są dostępne online na platformie VOD. Tym razem uczestnikami, którzy zdecydowali się zawalczyć o miłość, zostali Agata, Wiktoria, Marcin, Rafał i Sebastian. Za nimi już najważniejszy wybór. Agata kontynuuje znajomość z Irkiem, Wiktoria dała szansę Adamowi, Marcin do kolejnego etapu zaprosił Anię, Rafał odbył ważną rozmowę z Dominiką, a Sebastian wskazał Kasię jako kandydatkę, która najlepiej do niego pasuje. Które pary przetrwały? Odpowiedź na to pytanie przyniesie finał show. Ostatni odcinek 11. Serii Rszasz widzowie telewizji polskiej zobaczą najprawdopodobniej na przełomie listopada i grudnia. Przed nami 10. już odcinek, który Jedynka pokaże w najbliższą niedzielę 17 listopada. Co się w nim wydarzy? Do sieci trafił już zwiastun, który zdradził co nieco. Marcin i Ania z Rolnik szuka żony 11 razem w nowym odcinku. Opisy oraz streszczenia odcinków Rolnika, które są publikowane jeszcze przed emisją epizodów TV, cieszą się sporym zainteresowaniem widzów. Nie inaczej było w tym przypadku. Na filmiku zachęcającym do oglądania nadchodzącej odsłony Rszasz 11 widać M. Inaczej, rewizyty bohaterów. Kamery uchwyciły m.in. moment czułego powitania Marcina i Ani.
Z komentarzy pozostawianych pod wspomnianym nagraniem wynika, że wspomniany duet stał się ulubioną parą widzów. Ania i ten od jabłek przypominają mi Bardowskich, szczęścia im życzę, Ania i Marcin to najlepsza para. Bardzo bym chciał, aby Ani i Marcinowi się udało, najfajniejsza para tej edycji, Ania i Marcin, super para. Sama gęba mi się śmieje, jak ich widzę. Marcin, widać zauroczony, Ania z lekkim dystansem. Skryta. Trzymam kciuki, bo mogą być bardzo szczęśliwi. Przypomnijmy, w Rolniku Marcin zaprosił do siebie trzy kandydatki, a były to Roxana, Magda i Ania. Mężczyzna szybko pożegnał pierwszą z pań, ale długo zastanawiał się nad wyborem między dwiema pozostałymi znajomymi. Ostateczną decyzję podjął po grillu z rodziną, a Magdalena z ulgą przyjęła jego słowa. Czy Marcin i Ania są razem po programie? Tego na razie nie wiadomo, ale pewne jest, że nowe odcinki już niebawem w TV. Będziecie oglądać?